Cześć! Od premiery materiału, gdzie omawiam dla Was moją kierownicę, a właściwie cały zestaw do Eurotrucka od Mozy, raptem nie minęły dobrze trzy miesiące i wiecie co? Odezwali się do mnie z Mozy i przysłali do recenzji cały zestaw Moza R pięć Bundle. I mam go dzisiaj zamiar dla Was przetestować, zwracając również uwagę na negatywne aspekty, a te są i nie mam najmniejszego zamiaru ich ukrywać. Oczywiście zestaw ma też swoje plusy, dlatego postaram się być maksymalnie obiektywny, żebyście dokładnie wiedzieli, na czym stoicie. Jako że jest to pełnoprawna recenzja, żeby formalności stało się zadość, na początek podstawowa specyfikacja techniczna. Cały zestaw przychodzi w jednym opakowaniu i w jego skład wchodzi przede wszystkim kierownica model E S Steering Wheel, pedały S R P, ale w wersji Light oraz silnik model R pięć wraz z uchwytem montażowym do biurka. Kierownica E S to uniwersalna konstrukcja o średnicy około niecałych dwudziestu ośmiu centymetrów, dokładnie jedenastu cali. Mamy jakieś diodki L E D, do nich za chwilę wrócę. Są dwadzieścia dwa programowalne przyciski. Wykonana jest w większości z aluminium, natomiast obszyta skórą. To, co tutaj warto zaznaczyć, to, że możemy sobie do niej dokupić moda pod gry pokroju F jeden. Dokupić, bo tego w zestawie nie ma. Drugim elementem jest oczywiście silnik model R pięć, również z Direct Drive, czyli z napędem bezpośrednim, bez żadnych pasków, zębatek, podobnie jak ten, który ja mam w R dziewięć, natomiast jest on słabszy. Tutaj moment obrotowy to pięć i pół newtonometra. Najprostszy uchwyt montażowy oraz pedały w wersji light. W zestawie jest oczywiście tylko gaz i hamulec, natomiast ja tutaj, jak widzicie, mam jeszcze sprzęgło, które też dostałem od Moza, ale do tego też jeszcze przejdę. Do samej kierownicy większych uwag nie mam. Jest ona zdecydowanie bardziej uniwersalna jak moja T W S. Można w nią grać ze spokojem w gry F jeden, Forza, rajdy. Nada się też do ciężarówek, natomiast wiadomo, no nie tak dobrze jak właśnie dedykowana T W S. Jest trochę gorzej wykonana i to czuć, ale jest też znacznie tańsza. Na pewno jej zaletą jest fakt, iż posiada już łopatki aluminiowe do zmiany biegów. Jednak feeling przycisków, tych tutaj na froncie, jest nieco gorszy niż w mojej kierownicy. Diody L E D mam wrażenie, że wyglądają też gorzej, trochę bardziej tandetnie. Zdecydowanie nie przystoją do tej klasy kierownicy. No, nie wygląda to w mojej ocenie po prostu dobrze. Feeling z użytkowania kierownicy przez około dwa tygodnie jest jak najbardziej pozytywny. Natomiast czy mi tu czegoś brakuje?
Chyba nie, no, tylko te diody troszeczkę rażą. Najmniej uwag tak po prawdzie mam do silnika. Uważam, że jest on praktycznie doskonały i mówię to całkowicie szczerze. Mamy Quick Release, mamy napęd Direct Drive, przede wszystkim mamy obsługę w zasadzie wszystkich akcesoriów i kierownic od Mozy. Oczywiście pełna możliwość konfiguracji, ale samo programowanie jest tak rozbudowane, że trzeba by poświęcić nawet nie jeden, a kilka odcinków, żeby omówić jego pełną funkcjonalność. Nie ma tutaj żadnego aktywnego chłodzenia, ale też przegrzewanie nawet przy długiej jeździe, przy długiej grze, no nie jest żadnym problemem, co też sprawdziłem za pomocą kamery termowizyjnej. Powiem więcej, silnik jest tańszy od modelu R dziewięć i w sumie <laughs> żałuję, że właśnie nie wziąłem R pięć do tego zestawu z kierownicą T W S, bo R pięć jest w zupełności wystarczająca, a jednak odczuwalnie tańsza. Dobra wiadomość jest taka, że jeżeli ktoś będzie sobie teraz chciał sprawić zestaw właśnie pod Euro Trucka od MozaRacing, producent wypuszcza zestaw właśnie bundle, gdzie w zestawie będzie ten słabszy silnik, no i na pewno cały zestaw będzie tańszy. Siódmego ma mieć miejsce premiera, więc kiedy ten film oglądacie, możliwe, że jest on już dostępny. Tutaj na prośbę MozaRacing, to była jedyna prośba do tego filmu, udostępniam Wam link właśnie do ich strony. Wracamy do naszego zestawu R pięć. Mocowanie silnika do blatu jest solidne pod względem wykonania. Niestety nie ma tutaj totalnie żadnej regulacji kąta nachylenia i właśnie ten uchwyt jest jednym obok pedałów, do których mam uwagi. Zdecydowanie ten uniwersalny uchwyt, który też będzie zresztą w zestawie T W S Bundle, jest o wiele, wiele lepszy. Polecam więc ten wymienić. Ewentualnie możecie dokupić taki zestaw montażowy do kierownicy. Wtedy ten problem zniknie, ale no jest to dodatkowy, często niemały wydatek. W przeciwnym wypadku może być z tym problem. Dla mnie na przykład kierownica była zdecydowanie za wysoko i to mimo posiadania elektrycznego biurka, które było opuszczone na maksa. Niestety wysoki nie jestem i tutaj chyba nawet widać na przebitkach, że ta kierownica jest dla mnie za wysoko i to właśnie wina między innymi nieregulowanego uchwytu. Pedały również nie są mocną stroną tego zestawu, chociaż sama baza S R P Lite jest identyczna jak ta, co ja mam. No i właśnie tu też jest, może czasami wystąpić bujanie. Jest to o tyle irytujące, że w grach wyścigowych, obojętnie czy to będą Ride F jeden czy Assetto Corsa, tam pedałem gazu, hamulca czy sprzęgła, jeżeli sobie dokupimy, operujemy częściej i dynamicznie niż w takim Eurotrucku i ten problem jest dodatkowo, czy się dodatkowo nasila. Ja mam takie wrażenie, być może niesłuszne, że Moza jest świadoma tego problemu, bo nie wierzę, że żaden z recenzentów nie zgłaszał uwag co do tego, ale takim niedopracowaniem tej całej platformy Myślę, że chcę troszeczkę zachęcić do zakupu osobnych akcesoriów, które po prostu rozwiążą ten problem. Nie jest to fajne z punktu widzenia użytkownika, który kupi taki kit, obojętnie który, i nie będzie mógł komfortowo korzystać z jednego z kluczowych elementów zestawu. Za to minus. Wrażenia z jazdy przez to też mam trochę mieszane. Zarówno uchwyt, jak i pedały nieco psują przyjemność z rozgrywki. Samą, zwłaszcza dynamiczną jazdę, psuje odrywający się od czasu do czasu podest. Ja od Mozy dostałem dodatkowo jeszcze pedał sprzęgła oraz taki zestawik do hamulców, który ma go czynić bardziej realnym. Ale tutaj również mały minus, bo nic bardziej odrealnionego w życiu z pedałem hamulca związanego nie miałem, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało. Prawo jazdy mam od ponad dwudziestu jeden lat, niedługo dwudziestu dwóch. Jeździłem bardzo różnymi samochodami i żaden z nich nie miał tak twardego pedału hamulca nawet w połowie, jak po zamontowaniu tej gumy i sprężynki. Sama kierownica w połączeniu z silnikiem działa natomiast perfekcyjnie. Jeżeli dostosujemy ustawienia do gry rekomendowane przez producenta kierownicy. W aplikacji Pithouse są gotowe presety, które w wielu przypadkach wystarczy po prostu wyeksportować do gry. Natomiast jeżeli jakaś gra tych presetów nie ma, nie obsługuje, nie trzeba daleko szukać, jak na przykład Forza Horizon cztery i pięć, jest na stronie Mozy kompletny poradnik, jak przeprowadzić dokładnie proces integracji gry z tym, ale nie tylko modelem kierownicy i silnika. Działa to naprawdę wyśmienicie, robi różnicę. Podsumowując, cały zestaw idealny nie jest. Biorąc pod uwagę cenę, która na chwilę obecną wynosi niecałe dwa tysiące dwieście złotych, jest to bardzo fajny wstęp do takiego trochę poważniejszego sim racingu. I ja na pewno zmieniłbym uchwyt do blatu i też trzeba by było rozwiązać ten problem bujającej się podstawy pedałów. Są trochę za mało stabilne. Wtedy faktycznie byłby to zestaw idealny. Na chwilę obecną jest to mega dobry zestaw na przyszłą rozbudowę. Co więcej, jeżeli ktoś się interesuje sim racingiem, wie doskonale, że ta cena jest bardzo atrakcyjna. I to bardzo, ale bardzo. Ale moim zdaniem nie jest to niestety zestaw kompletny. I z tym przemyśleniem Was zostawiam. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co myślicie o takim zestawie. Czy byście go kupili, czy może wybrali alternatywę, na przykład od Thrustmastera model T pięćset dziewięćdziesiąt osiem, który jest w identycznej cenie w tej chwili na Komputroniku. Linki zostawiam Wam oczywiście gdzie? No, w opisie filmu i przyklejonym komentarzu. A ode mnie to na tyle. Dzięki serdecznie za uwagę. Dzięki, cześć, hej.